Dziadku, powiesz mi, czym zajmuje się Stowarzyszenie Odra-Niemen?
Odra Niemen organizuje z kombatantami spotkania z tymi, którzy przeżyli wojnę,
Razem z nami przyjechałeś, a ja ciebie nie widziałam.
A ja widziałam.
coś dla ojczyzny zrobili. To jest szersza działalność obejmująca nie tylko Polskę, ale i kraje takie jak Litwa, Białoruś, Ukraina, ale i na całym świecie, nawet z Nowej Zelandii tu przyjeżdżają osoby, kombatanci, którzy tam wyemigrowali. To stowarzyszenie dlatego jest takie ważne, że łączy przeszłość z teraźniejszością. Ja z tego najwięcej korzystam, bo mogę oddawać swoje wspomnienia, przekazywać innym, tak, mówię z harcerzami o niepokoju swoim, co się w tej chwili dzieje. Ja czuję się szczęśliwy, jak widzę, że oni słuchają, przekazują to, jakoś się tak podsycam ten patriotyzm, wiesz, no to dla mnie mm, bardzo ważne, wiesz.
Ważne.
Przecież ja jak siedzę u siebie, jestem sam. To jest samotność, to jest człowiek sam. A, a dzięki takiemu stowarzyszeniu to ja mam możliwości kontaktów szerszych. Wychodzę na światło dzienne, rozmawiam,
Siedzi w słońcu.
siedzę w słońcu. No i to jest ta sztafeta, wiesz, taka.
Sztafeta. To co? Biegniemy dalej w sztafecie?
I mam nadzieję, to znaczy ja nie gwarantuję, że ja zawsze pobiegnę, ale będą następni, tak.
To ja ci pomogę. Ja ci pomogę.
Żegnaj, słoneczko. <laughs> Ojczyzna jest najważniejsza.